Już wkrótce pokażemy najpiękniejsze plaże Albanii i najbardziej zatłoczone kurorty. Spojrzymy głęboko w niebieskie oko i odwiedzimy starożytne miasto założone przed naszą erą. Zapraszamy Was w podróż do miejsc, które przez lata skrywały się przed światem. Od dzikich górskich szczytów, przez malownicze doliny, kamienne uliczki miasteczek, aż po turkusowe morskie wody.
Witamy w Albanii, czyli Mire se vini në Shqipëri. Czy Albania to kraj górski czy nadmorski? Tradycyjny czy nowoczesny? Wschodni czy zachodni?
A może wszystko w jednym. To kraj wielu kontrastów. Zobaczcie go razem z nami w naszej dwutygodniowej podróży po Albanii.
Kraj wielkich bohaterów, szalonych przywódców i silnych mieszkańców. Starożytnych tajemnic, które przenikają współczesne życie. Autentycznych miejsc, gdzie każda chwila niesie ze sobą historię. Harmonii kultur, religii, szacunku dla różnorodności. Albania czeka na tych, którzy pragną odkryć jej wielobarwną mozaikę. Zaczynajmy! Albania, część siódma. Saranda, Ksamil i okolice. Witamy w naszej podróży po Albanii. W dwa tygodnie odwiedzamy najciekawsze miejsca tego kraju. W poprzedniej części pokazywaliśmy zabytkowe miasto Gjirokastra. Teraz już przemieszczamy się na południe i w stronę morza. Czas na Rivierę Albańską i słynne miasta Saranda i Ksamil. Do zwiedzania tego regionu wybieramy hotel w Sarandzie. Jako że spędzamy tu kilka dni, wybór padł na komfortowy hotel Julia. Piękne wnętrza i spektakularny widok. Do tego blisko do morza i centrum miasta. A pod hotelem basen dla gości hotelowych. Saranda to miasto, które zachwyca malowniczym położeniem w łukowatej zatoce Morza Jońskiego. Z oddali Saranda prezentuje się jak amfiteatr nad wodą. Miejskie budynki wspinają się po zboczach otaczających zatokę, naprzeciw greckiej wyspy Korfu.
Ze względu na swój łagodny śródziemnomorski klimat i lokalizację, miasto stało się jednym z najważniejszych centrów turystycznych w kraju. W czasach rzymskich i bizantyjskich Saranda pełniła rolę portu handlowego. Na przestrzeni burzliwych dziejów Sarandę chcieli mieć we władaniu Grecy, Bizantyjczycy, Rzymianie, Turcy osmańscy, Włosi, a okupowali także Niemcy. Obecnie Saranda jest jednym z centrów mniejszości greckiej w Albanii. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku po ogłoszeniu albańskiej niepodległości Saranda liczyła jedynie stu dziesięciu mieszkańców. Obecnie to miasto czterdziestotysięczne. Saranda jest uważana za nieoficjalną stolicę Riviery Albańskiej. Może być celem samym w sobie lub bazą wypadową do wycieczek po regionie. Sporą część odwiedzających Sarandę stanowią fani plażowania. Nie muszą udawać się gdzieś poza miasto, by oddać się kąpielom słonecznym i morskim. Plaża miejska zlokalizowana jest w samym sercu miasta. Szeroki bulwar nadmorski, niczym w śródziemnomorskim kurorcie, prowadzi wzdłuż brzegu, oferując widoki na turkusowe wody morza i zacumowane łodzie w przystani. A jednocześnie z plaży zejść można do licznych barów czy kawiarni. Marina Sarandy pełna jest zarówno eleganckich jachtów, jak i tradycyjnych łodzi rybackich. Stąd też wyruszyć można w liczne rejsy po zatoce, wzdłuż wybrzeża czy na pobliską grecką wyspę Korfu. Amatorzy sportów wodnych też nie będą się nudzić. Niestety Saranda ma swoje blaski, ale i cienie. Jest wręcz oblegana w sezonie. O każdej porze dnia wszędzie jest tu pełno turystów. Marzący o cichym, spokojnym wypoczynku tu nie będą zadowoleni. Poruszanie się samochodem po Sarandzie to wręcz koszmar. Zazwyczaj miasto jest sparaliżowane, jeśli chodzi o ruch samochodowy. Jeśli wybierzecie się tu własnym autem, to znalezienie parkingu graniczy z cudem. Planując tu nocleg, mając auto, sprawdźcie, czy hotel ma własny parking. Przejdźmy do architektury miasta, które jest wręcz zabetonowane. Rozrasta się w olbrzymim tempie. Na każdym kroku coś jest budowane. A miejsca na olbrzymie hotele jest bardzo niewiele. Budynki stoją w niewyobrażalnie małych odległościach od siebie. Nie wiemy, czy ktoś ma pomysł, aby Saranda wyglądała w przyszłości ładnie, czy najważniejsze jest sprzedanie kolejnej działki pod następny wielki hotel czy apartamentowiec.
Jeśli chcecie w Sarandzie zrobić coś więcej niż tylko korzystać z uciech nadmorskiego kurortu, to można wybrać się tu do Muzeum Tradycji i Muzeum Archeologicznego. Muzeum Tradycji w Sarandzie znajduje się w pobliżu miejskiego nabrzeża. To kameralne miejsce, które oferuje wgląd w bogatą historię i kulturę regionu. Ekspozycja muzeum to tradycyjne stroje, muzyczne instrumenty ludowe, ręcznie tkane dywany oraz warsztaty tkackie. Wśród eksponatów znajdują się również dawne fotografie ilustrujące zmiany, jakie przeszło miasto na przestrzeni dekad. Wystawy rozmieszczone są na dwóch piętrach, pozwalają zanurzyć się w różnorodnych aspektach lokalnej tradycji. W ramach tego samego zwiedzania nieopodal przechodzimy do Muzeum Archeologicznego. Zostało stworzone w celu ochrony mozaiki odkrytej w latach sześćdziesiątych w budynku dawnej poczty. Mozaika ta, datowana na szósty wiek, pochodzi z posadzki starożytnej bazyliki. Znalezisko to podkreśla długą historię osadnictwa w tym regionie, a także znaczenie Sarandy jako ważnego ośrodka w czasach wczesnego chrześcijaństwa. Ekspozycja zawiera również inne artefakty i fotografie, które dokumentują zabytki archeologiczne z Sarandy i okolic. Muzeum jest bardzo małe, właściwie to jedna sala. Natomiast napotkacie tu pełną pasji do przekazywania wiedzy przewodniczkę, która kiedyś oprowadzała wycieczki po miejscach archeologicznych w Albanii. Wszystkim zainteresowanym przekazuje w bardzo przystępny sposób sporą porcję ciekawej wiedzy historycznej. Wtedy cała ekspozycja Muzeum Archeologicznego staje się jasna i czytelna. Będąc na początku zwiedzania regionu, dostaniecie sporo ciekawostek i rad dotyczących popularnych miejsc. Nawet zniechęconych niewielką ekspozycją, pani przewodnik zaciekawi swoją opowieścią i na pewno wyjdziecie zachwyceni. Tak jak my. Po kolejną dawkę wiedzy historycznej można udać się nieco poza centrum Sarandy, na pobliskie górujące nad miastem wzgórze. Tu położony jest zamek Lekursi. Pochodzi z szesnastego wieku i został zbudowany przez sułtana Sulejmana. Najprawdopodobniej służył do kontroli portu w Sarandzie. Mury sięgają siedmiu metrów wysokości i są grube na dwa metry. Zamek mieścił garnizon liczący około dwustu żołnierzy.
Teraz, będąc w rękach prywatnych, stanowi atrakcję turystyczną związaną głównie z widokiem na Sarandę. Funkcjonuje tu restauracja i bar. Za dnia dociera tu niewielu turystów. Za to wieczorem stanowi bardzo popularną rozrywkę z powodu spektakularnych zachodów słońca nad zatoką. Za dnia widok z zamku na Sarandę też jest imponujący. Spacerując tu u podnóża tej góry, napotkacie na dość dobrze zachowane bunkry. To już nie pamiątka po czasach osmańskich, ale komunistycznych. Bunkry, schrony, gigantyczne tunele pokazywaliśmy wam w odcinkach o Tiranie i Gjirokastrze. Ale równocześnie powstawały także małe bunkry obronne, kontrolujące strategiczne miejsca z punktu widzenia komunistycznego dyktatora Envera Hodży. Powstało ich na terenie Albanii kilkaset tysięcy. Teraz takie małe, zwykłe po prostu niszczeją. Choć wszędobylscy turyści tacy jak my, oczywiście muszą do nich zajrzeć. Naładowani sporą dawką wiedzy i historii, teraz już wybieramy się napełnić żołądki albańskimi smakołykami. Z pełnym przekonaniem możemy wam polecić w Sarandzie restaurację Hadżi, której nazwa oznacza pielgrzym. Gościmy więc u pielgrzyma, a tu pamiątki z całego świata. Nie wiemy, czy to właściciel restauracji tak podróżuje, czy też goście przywożą te pamiątki z różnych stron całego świata. Ważne jest tutaj przede wszystkim jedzenie. Jako że jesteśmy nad morzem, to królują tu owoce morza, ale nie tylko. Na przystawkę zamawiamy grillowane bakłażany i inne warzywa, aromatycznie doprawione. To już pieczony ser typu feta. W Albanii możecie spróbować wielu serów i nie będziecie zawiedzeni. Podaje się je tutaj również pieczone. A jeśli owoce morza, to na przystawkę można zamówić sałatkę z ośmiornicami. Po prostu kwintesencja morza. W restauracji Hadżi mają także rewelacyjnie smażone owoce morza.
Trwa bardzo ważny proces dzielenia posiłku, ponieważ zaczęło się robić niebezpiecznie. No ale ty masz chyba większe kawałki. No i tak u nas zawsze.
Zjecie tutaj również soczyste krewetki gotowane na ostro. Nie zapominajmy, że jesteśmy tutaj blisko Grecji i właśnie z greckiej kuchni mamy tu musakę. Na zakończenie można powiedzieć, nie był w Albanii ten, kto nie spróbował słynnego narodowego dania tave kosi. W glinianym naczyniu pieczona jest jagnięcina w zasmażce z kwaśnego mleka, jajek, mąki i masła. Sól, pieprz, czosnek i oregano dopełniają tej pyszności. Zawsze w Albanii także do każdego posiłku dostaniecie pieczywo. Szef restauracji Hadżi lubi także poczęstować na zakończenie posiłku swoich gości. Dostaliśmy słynnego albańskiego arbuza i słynny albański alkohol, zwany też albańskim bimbrem, czyli raki. Inne albańskie pyszności możecie poznać w pozostałych częściach naszej podróży po Albanii. Nad zatoką w Sarandzie można podziwiać urokliwe zachody słońca. I to jest jeszcze ta chwila zatrzymania, spokoju. Ale zaraz po zmroku Saranda rusza z pełnym impetem. Turyści hurtowo opuszczają hotele i apartamenty, by pojawić się na mieście. Nocne rejsy już gotowe, by wyruszyć z portu. A tysiące turystów gotowych, by korzystać z nocnych uciech słynnego albańskiego kurortu. Ilość osób jest tu nie do określenia. Wszędzie są po prostu tłumy. Dobrze, że nadmorska promenada jest tak szeroka, bo na zwykłych chodnikach przechodnie po prostu się nie mieszczą. Ruch na ulicach prawie stoi w miejscu. Zwolennicy odludnych miejsc i cichych wieczorów oczywiście tu się nie odnajdą. Ale ci, którzy lubią na wakacjach szaleństwa, z pewnością będą zadowoleni. Kiedy już poznaliśmy szaleństwa Sarandy, czas wyjechać z miasta i poobcować się z piękną przyrodą i poznać mały cud natury. Jedziemy dwadzieścia pięć kilometrów od Sarandy, w otoczenie gęstych lasów, bujnej roślinności i gór. Oczywiście i tu są tłumy. Wejście na teren parku jest płatne, a potem sami decydujecie, jak przemierzyć ciąg dalszy drogi. Można wybrać albo kilkunastominutowy spacer, wypożyczyć skuter, rower, hulajnogę, albo wybrać się w trasę tą osobliwą kolejką. To chyba jasne, na co padł nasz wybór.
Po dotarciu na miejsce oczom wszystkich ukazuje się wyjątkowe zjawisko naturalne. To źródło krasowe o nazwie Blue Eye. Dokładna głębokość wciąż nie została w pełni zbadana. Do około pięćdziesięciu metrów dostali się jak dotychczas nurkowie. Woda ma dziesięć stopni Celsjusza. Obowiązuje tu zakaz kąpieli, niestety niektórzy turyści nic sobie z tego nie robią. My zaglądamy do wewnątrz źródła okiem naszej kamery. Bierze tu swój początek rzeka Bistrice. Oprócz wizualnego uroku, Blue Eye ma również kulturowe znaczenie. Woda ze źródła była przez wieki używana przez lokalnych mieszkańców. Źródło było uważane za magiczne oko natury, które chroniło okolice przed złymi mocami. W okolicy rozbudowała się infrastruktura turystyczna, tak aby móc komfortowo spędzić czas wśród licznych strumieni. Udajemy się teraz na południe, prawie tuż przy granicy z Grecją. Kierunek to Butrint. Starożytne miasto, warownia, współcześnie jak widać oblegane jest przez turystów. Jak prawie zawsze brakuje miejsc parkingowych. Do tego w Albanii po prostu trzeba przywyknąć. Starożytne miasto, port Butrint to spory fragment historii świata śródziemnomorskiego. Położone jest na wzgórzu, z trzech stron otoczonym wodą, pomiędzy jeziorem Butrint a kanałem Vivari. Dzieje tego miejsca to podróż przez kilka epok historycznych, która zaczyna się w ósmym wieku przed naszą erą. Dawne miasto i jego dziedzictwo skrywa w sobie świadectwa kultury i cywilizacji greckiej, rzymskiej, bizantyjskiej, weneckiej i osmańskiej. Pozostałości budynków, które przetrwały do naszych czasów, powstawały w różnych wiekach i cywilizacjach.
Na początku wita nas wieża wenecka, ale to dla tego miejsca dzieje niemalże najnowsze. Pochodzi z piętnastego wieku. Rozległym terenem z bujną roślinnością docieramy do Agory. Centralne miejsce, w którym dawni mieszkańcy zbierali się, by słuchać przemówień, handlować lub wymaszerować na wojnę. Najbardziej charakterystycznym miejscem na Agorze jest świetnie zachowany amfiteatr. Powstał w trzecim wieku przed naszą erą, a w drugim wieku został gruntownie przebudowany przez Rzymian. Mógł pomieścić tysiąc pięćset widzów. Obok teatru widać pozostałości po świątyni Asklepiosa, boga medycyny, wybudowanej na początku drugiego wieku naszej ery. Przybywali tu pielgrzymi w nadziei na uzdrowienie. Po wyjściu z Agory ścieżka zaprowadzi nas do budynku pochodzącego z drugiego wieku naszej ery. Przypuszcza się, że mógł to być gimnazjon albo prywatny dom. Ostatecznie budynek przekształcony został w kościół. Naszym oczom ukazuje się baptysterium, czyli budynek, w którym odbywały się chrzty. Baptysterium w Butrincie było drugim co do wielkości takim obiektem w całym Cesarstwie Bizantyjskim. Zostało zbudowane w szóstym wieku. Najbardziej cennym elementem tych zabytkowych zabudowań jest mozaika na posadzce. Jest najbardziej złożoną mozaiką zdobiącą baptysteria z tego okresu. Niestety można by było bardziej zadbać o jej ekspozycję. Tymczasem trzeba ją sobie wyobrazić, można spojrzeć na zdjęcie, bo na co dzień jest przysypana piaskiem, aby nie niszczała. Taki albański sposób ochrony. Bardzo okazałym tutejszym zabytkiem jest dobrze zachowana bazylika, zbudowana w tym samym czasie co baptysterium, czyli na początku szóstego wieku. Była bardzo bogato zdobiona, jej podłogę także pokrywała mozaika. Wykonana prawdopodobnie przez tych samych rzemieślników, którzy stworzyli tę w baptysterium. Niestety ta tutejsza nie przetrwała. Za to spacer wśród tych wielowiekowych murów, w których modlili się Bizantyjczycy, jest sporym przeżyciem. Jedną z lepiej zachowanych bram w murach obronnych jest Lwia Brama. Wysoka na trzy i pół metra zachowała się prawie w stanie idealnym, a jej powstanie datuje się na czwarty wiek przed naszą erą. Nazwa powstała od płaskorzeźby przedstawiającej lwa, choć, mówiąc szczerze, bardziej przypomina dzika.
Daleko jeszcze?
Na najwyższej części wzgórza znajduje się Akropol, otoczony najstarszymi murami wzniesionymi w siódmym piątym wieku przed naszą erą. Tutejszy zamek zrekonstruowano w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Obecnie jest tu muzeum, w którym ukazano historię Butrintu. Dla sporej części turystów największe znaczenie mają tutaj piękne widoki. Podziwianie ich to zasłużona forma odpoczynku po wspięciu się na tę górę. Latem jest tu bardzo gorąco, a wędrówka bardzo męcząca. Kto ma jeszcze siły, może przepłynąć promem na drugą stronę kanału Vivari. Tu położony jest wenecki zamek trójkątny. Powstał podobno w piętnastym wieku za sprawą Republiki Weneckiej i służył do ochrony tutejszych łowisk. Drugim miejscem wartym zobaczenia jest zamek osmańskiego możnowładcy Alego Paszy. W całej Albanii można spotkać sporo jego zamków i pokazywaliśmy je wam w pozostałych częściach naszego cyklu. Ten został wybudowany u ujścia kanału Vivara do morza na początku dziewiętnastego wieku. Ze względu na położenie na wyspie, wśród rozlewisk nie jest on łatwo dostępny. Trzeba skorzystać z usług łodzi, które dopływają do tego miejsca. Drogi lądowej brak. Park Narodowy Butrint poza stanowiskami archeologicznymi jest także bardzo bogaty przyrodniczo. Na jeziorze, wysepkach, mokradłach występuje ogromna różnorodność fauny i flory. Ponad dwieście czterdzieści gatunków ptaków, sto gatunków ryb i blisko czterdzieści gatunków ssaków. Po sporej dawce wiedzy historycznej powracamy do współczesności i uciech życia doczesnego. Niektórzy mówią, że to perła w koronie Albanii. Czas to sprawdzić i odwiedzić miejscowość Ksamil.
Miasteczko jest tak naprawdę bardzo małe. Zamieszkuje tu na stałe kilka tysięcy osób. Aby odkryć to, co tu najważniejsze, trzeba przedrzeć się przez pas nowo powstających hoteli i następnie dotrzeć do brzegu nad piękne Morze Jońskie. Ksamil jest bez wątpienia najpopularniejszą miejscowością nadmorską Riviery Albańskiej. To natura uczyniła to miejsce tak wyjątkowym. Znajdując się na plaży, wszyscy już rozumieją kolejne określenie Ksamilu jako albańskie Malediwy. Morze tworzy tu przepiękne rajskie kolory. A piaszczysty brzeg sprawia wrażenie, jakbyśmy przenieśli się na jakiś mały skrawek lądu na oceanie. Uroku dopełniają jeszcze trzy wysepki położone niedaleko brzegu, a jeszcze dalej wyspa Korfu. Choć z daleka linia brzegowa wydaje się jednolita, jest tu podział na kilka plaż. Większość z nich jest jednak prywatna. Aby położyć się tu, trzeba wykupić miejsce na leżaku pod parasolem. To, co jest zdecydowanym minusem tej miejscowości, to ilość turystów. Cały urok tej linii brzegowej ginie, kiedy jesteśmy w tłumie. Leżak przy leżaku. I tak spędza się wymarzony czas na plaży. Jednym ze słynnych miejsc jest wysunięty w stronę morza gigantyczny postument w kształcie dłoni. Pamiątkowa fotka w tym miejscu to niczym pieczęć potwierdzająca pobyt na plaży w Ksamilu. Oczywiście nie mogliśmy sobie odmówić tej przyjemności. Z przystani Ksamil można wybrać się także na rejsy łodzią wzdłuż wybrzeża, na pobliskie wysepki i na grecką wyspę Korfu. Z pewnej odległości i dystansu linia brzegowa przeboju wakacyjnego Albanii, Ksamilu, wygląda najlepiej. Powracamy do Sarandy, bo to ostatni przystanek w naszym cyklu o Albanii. Spędziliśmy w tym kraju intensywne dwa tygodnie. Byliśmy w Albanii po raz pierwszy i z wielkim zainteresowaniem poznawaliśmy pulsujące życie tej części południa Europy. Albania staje się powoli europejskim kurortem, niczym śródziemnomorskie przeboje turystyczne. Robi w tym kierunku bardzo dużo. Jedne zmiany postępują zbyt szybko, inne za wolno. Zobaczyliśmy tu bardzo dużo, ale jak zawsze sporo jeszcze pozostało. Niezaprzeczalnym atutem Albanii jest bogata i ciekawa historia, zachwycająca przyroda.
Wszystko to sprawia, że warto poznać bliżej ten kraj. Pod wieloma względami Albania wciąż jest dzika, nieujarzmiona, nieoszlifowana. To czasem jej mankament, ale może być również atutem. Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży. Zobaczcie także pozostałe odcinki naszego cyklu o Albanii. Do zobaczenia w kolejnych podróżach.